Cześć! Jestem Jakub z kanału Mountbrick, a w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie zestaw sześć zero dwa dwa dwa, który pochodzi z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Jego cena katalogowa to siedemdziesiąt dziewięć złotych, ale jak wszyscy wiemy, już trochę lat minęło od jego wyjścia. I pójdziemy sobie na śnieg, gdy jeszcze trochę napada, bo widzicie, cały czas śnieg pada. Jak będzie trochę więcej śniegu, pójdziemy sobie nagrać tam recenzję i sobie sobie potestujemy ten pojazd. Wiecie, teraz z tą recenzją zwlekałem, trochę lat minęło, odkąd ten zestaw mam, w zasadzie to już z półtora roku, ale w końcu go mam i patrzymy, ile jest woreczków. Chyba będą dwa. Tak, tak, zgadza się, dwa woreczki i jedna, tak, jedna instrukcja, ale jeszcze w środku jest arkusz z naklejkami. To już ten zestaw z recenzji, może jednak nie tędy. No i niestety wstałem rano, a cały śnieg y, stopniał. Na szczęście mam w pobliżu taki stok narciarski, na którym jest sztuczny śnieg, jak widzicie, tam nie ma śniegu, a tutaj trochę śniegu znalazłem, dlatego recenzję dzisiaj uda się nagrać. W pierwszej kolejności oczywiście sobie to y, omówimy, a później będą jakieś ciekawe, e, ciekawe testy tego wszystkiego, bo jest tutaj kilka funkcji bawialnych, w zasadzie taka jedna fajna funkcja e, bawialna, o której wam dzisiaj powiem. Najpierw omówmy samą konstrukcję, bo jest to porządnie zrobiona konstrukcja. Ci, co byli na live, widzieli, jak ją układałem, to e, wiedzą, że jest to, że sama podstawa tej konstrukcji e, była taka bardzo techniczna i mogła sprawiać wrażenie, że e, jest to zestaw z serii LEGO Technic. E, mamy oczywiście z dwóch stron gąsienice. E, gąsienice właśnie wprawiają ten pojazd w ruch, e, chociaż tam, zobaczcie, jest tam zamontowane nawet jedno e, takie koło, e, koło po środku. E, tu mamy obracający się, obracający się ten system ze śniegiem. E, zaraz wam powiem, czemu tutaj dałem jeszcze e, takie, e, czemu tutaj dałem elementy e, kolorowe, ale to, e, to za chwilę. E, całość oczywiście jest czerwona. Tutaj mamy logo X-Prime, jakaś jeżdżąca, jeżdżąca, e, jak widzicie, figurka. E, jest też także na zderzaku jakieś, jakieś logo, a w środku e, ten pan w środku ma e, biały kubek, e, pewnie z jakimś napojem, jakąś kawą czy czymś. E, no i e, tutaj jest ruchomy, e, tak chyba, to się tak dość ciężko rusza, ale możemy podnosić, kiedy jego funkcja nie jest potrzebna, a gdy jego funkcja jest potrzebna, akurat musi odśnieżać, to to idzie na dół i odśnieża. A teraz może sobie to odśnieżanie przetestuję. No już wam tłumaczę, po co były mi te kolorowe groszki. Słuchajcie, ja nie chcę sobie pogubić tych białych, a w śniegu raczej ich później bym nie odnalazł. E, jest cały, wziąłem sobie dlatego kolorowe. Cały czas jest ryzyko, że jakiś zgubię, ale trudno, jak tam się jeden czy dwa zgubi, to jakoś nie będzie mm, dużej e, straty, to nie jest jakiś bardzo cenny element. Uwaga, staram się obrać. Wow, jak to leci. E, teraz sobie to poznajduję, bo upadło gdzieś tu, jest tutaj bardzo dużo tego. Ja...
O, jak to leci. Jeśli chodzi o tą figurkę, zaraz oczywiście ją sobie tutaj zrzucimy, ale najpierw trzeba ją szybciutko omówić. E, ma ona e, okulary, jest to pani, e, pani narciarka, e, tak jak mówię, ma takie niebieskie okulary i lekki uśmiech na twarzy. E, bluza jej jest, e, jest niebieska, ale widać jakieś takie pomarańczowe e, suwaki, e, różne e, takie wykończenia, e, a pomarańczowe są także jej spodnie. W ręku trzyma kije, a narty ma nie. Dobra. Teraz ją tutaj zrzucimy, trzeba ją lekko popchnąć, tutaj już pojedzie raczej sama. O, szybko się wywaliła, więc taki może niezbyt test. Wiecie co, jeszcze zrobię jeden test. Tutaj e, na śniegu, e, na śniegu e, przyjadę, e, przyjadę, nie będę już tych groszków tam brał do tego, ale zobaczcie, przyjadę, zobaczcie, jak to świetnie zbiera śnieg. Podsumowując dzisiejszą recenzję, powiem wam, że jestem z tego zestawu strasznie zadowolony. Jest to dobrze zrobiony zestaw. Kiedyś był w cenie siedemdziesiąt dziewięć złotych katalogowej, teraz już go tutaj nie zobaczymy, dlatego no nie polecam wam go, bo za sto dwadzieścia dziewięć już nie jest może tyle wart, ale jest to naprawdę porządnie zrobiony zestaw. E, mam nadzieję, że będzie właśnie więcej takich zestawów w tematyce zimowej, nie do końca, nie, nie takiej świątecznej tematyce, tylko takiej właśnie zimowej, jakieś te pługi różne, e, narty, e, jeśli chodzi o Lego, e, Lego City. E, fajna, fajna ta funkcja bawialna, e, polegająca na zbieraniu śnieżek.